Proszę Państwa, dziękuję za prośbę, dziękuję za prośbę. Jedno mogę spełnić, mogę iść wolniej, tylko, e, tylko proszę pamiętać o tym, że e, czas mimo wszystko mija i jakiś, jakiś tryb musi być przyjęty. Oczywiście, no nie, nie będzie tak, e, czy nie chciałbym, żeby było tak, że po prostu ktoś się zgubi, natomiast tłumy są nieprzebrane zawsze tutaj i to ja nie mogę zapewnić tak, że pójdziemy w grupie jednej całą szerokością drogi krzyżowej, bo jest to niewykonalne. To jest niewykonalne. Przynajmniej w niektórych sytuacjach. Nie wiem, jaki będzie ruch, czy, czy bardzo, bardzo duży, czy, czy mniejszy. Różnie to bywa. Natomiast oczywiście postaram się sprostać tej prośbie, żeby iść wolniej i żeby czoło w miarę, czoło było w miarę widoczne, czoło tego, tego naszego pochodu, naszej marszruty.
Weźmiemy się poprzepinamy. Taką linkę trzeba zrobić, tak jak dzieci prowadzą do przedszkola. Z przedszkola na spacer, taką lineczkę i będziemy szli.
Hmm?